Jesteśmy przy parkingu. Wyciągamy swoje zasoby finansowe i postanawiamy wjechać kolejką. Znaleźli się tacy, co postanowili zdobyć górę pieszo. Niektórzy byli szczęśliwi, inni zaś mieli do siebie żal, że wybrali samodzielne wejście. Jedną z głównych atrakcji miasta jest odwiedzenie punktu widokowego Storsteinen, znajdującego się na zboczu wzgórza Fløya. Na punkt można się dostać na dwa sposoby. Dla ambitnych schody nepalskich sherpów wspinaczka około 40 minut. Dla leniwych wjazd kolejką górską około 5 minut, ale spory koszt. Tromso jest jednym z najciekawszych miejsc na mapie Norwegii. Wysunięte daleko na północ, zdaje się być łącznikiem między europejską częścią kraju a wciąż jeszcze dziką Arktyką. Zimą można poczuć się tu jak wewnątrz bożonarodzeniowej pocztówki. Gruba warstwa śniegu, domy udekorowane lampkami, ogień w kominkach. Latem ze względu na 24-godzinny dzień polarny miejsce to staje się mekką dla plażowiczów, windsurferów, kajakarzy i amatorów górskich wędrówek. W mieście znajduje się wszystko, czego mogliby szukać turyści. Lotnisko, knajpki serwujące pyszne jedzenie, browar, przytulne kino, kilka historycznych punktów i sklepy z często oryginalnymi pamiątkami. Poza miastem, z którego bardzo łatwo uciec, można spędzić tygodnie. Każdy jeden widok zapiera dech w piersiach i nigdzie indziej na świecie nie można prosto ze szczytu gór zjechać na morską plażę. A teraz już o rzeczywistości. Wjeżdżamy stromo pod górę, a ja próbuję uchwycić momenty wjazdu. W kolejce dość tłoczno, ale chyba lina się nie urwie. Już zaprezentowałem widok z tarasu widokowego na Tromso w formie filmu, jak i zdjęć. Jak teraz czas oddać się chwili i w spokoju popatrzeć na horyzont. Jest po prostu pięknie. Pogoda nam sprzyja, to i widoczność fantastyczna. Jest ciepło jak na Norwegię za kołem podbiegunowym i świat jest taki późno wiosenny.
Czas udać się na spacer. Na pewno nie będziemy zdobywać szczytu, ale pospacerować tu i tam nie będzie sobie odmawiać. Idziemy więc krawędzią zbocza wzdłuż liny, tak by nie spaść, a trafić na kolejny punkt widokowy. W dali piękny szczyt z obłokiem, co się o szczyt oparł, a my spokojnie dalej idziemy. Przepaść obok nas nie jest sprzyjająca roślinności. To rysunek skał osadowych jest widoczny, a roślinność w pewnym oddaleniu od skarpy korzysta z chwil, by rozwijać swoje piękno. Już jesteśmy na kolejnym punkcie widokowym i możemy spojrzeć w przepaść. Wyobrażam sobie, jakby to było, gdyby było zimno, wiało i padało, a ja w tym miejscu, gdzie teraz jestem. Dobrze, że jest przyjazna pogoda. W dali widać most, co wygięty jak łuk, a na który niedługo wejdziemy, wracając z wyprawy. Przybysze starają się zostawić pamiątkę i przyrzeczenie, że tu wrócą. Już takie symbole widziałem na grobach żydowskich i chyba jeszcze gdzieś. Zastanawiam się, czy może też jakiś kamyk włożyć, ale czy matka na przyroda w dynamiczną pogodę nie zrzuci tego kamyka? A poza tym jakoś nie wierzę w takie zaklęcia. Już w Dubrowniku przy studni składałem pragnienie i nic z tego. Aha, ta niesamowita przestrzeń przede mną. Chciałby się jak wolny ptak polecieć nad te wzgórza, nad tą siną wodę fiordu, tak być wolnym i żyć pełną piersią. Wracam do rzeczywistości i podziwiam roślinność, co rośnie obok ścieżki, walcząc o utrzymanie swojego cyklu wyznaczonego przez Matkę Przyrodę. Czas wracać pod kolejkę i dalej realizować pragnienia.